Siemanko, z tej strony Alexinio, a przed wami czwarty już odcinek z kariery Juventusem Turyn. Witam was też serdecznie w nowym roku, no bo już mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci. Oby się wasze życzenia noworoczne spełniały, no a my wracamy do naszej karierki oczywiście. Sprzedaliśmy Mattię Perina do Al-Hilal za dziewiętnaście i pół miliona. Dostaliśmy też ofertę transferową za Gattiego trzy miliony dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy plus Rodrigo. Także gdzieś tutaj chciałem z wami tą ofertę rozważyć, ale wydaje mi się, że tą ofertę odrzucimy, no bo niepotrzebny nam jest trzydziestojednoletni Hiszpan. Także Gattiego zostawiamy u nas w Turynie. W dodatku, czy ktoś jeszcze poszedł? Tak, mamy Umberto Valentiniego, to jest nasz wychowanek z Akademii. siedemnastolatek, sześćdziesiąt osiem oceny ogólnej, jak widzicie może grać na środku obrony, na lewej obronie, na prawej obronie. Także jest uniwersalnym obrońcą, ale my go chcemy wypożyczyć. No i też dziękuję wam po raz kolejny za propozycje, bo tych propozycji było bardzo dużo. E, zwłaszcza, że to już był trzeci odcinek i tych propozycji cały czas się namnaża i wam bardzo za to dziękuję, bo te propozycje są bardzo, ale to bardzo mi pomocne i przydatne. Też wpadłem na pomysł odnośnie Paula Pogby, no bo tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że chcę go się pozbyć, to się go pozbędziemy. Zaoferujemy Chelsea za Mateo Kovacicia Paula Pogbę, więc mam nadzieję, że nam się to uda. Uważam, że ta transakcja będzie fenomenalna, bo zamienimy no niesfornego zawodnika na kla-, klasowego zawodnika, no zawodnika z charakterem. No i przede wszystkim gdzieś nam ta pensja zejdzie i zobaczymy, czy się Chelsea na to zgodzi. Nie chce Paula Pogby Chelsea. Okej, chce pięćdziesiąt dwa miliony, no a ja chcę tego Kovacicia mimo wszystko, więc tutaj ponegocjujemy. czterdzieści pięć milionów i dwieście tysięcy za Chorwata. Nie, czterdzieści osiem siedemset, no to myślę, że czterdzieści sześć siedemset się dogadamy z Grahamem Potterem. Tak jest, dogadujemy się z Grahamem Potterem. No i cóż, mimo to, że nie udało nam się wymienić Paula Pogby, no to po prostu weźmiemy Mateo Kovacicia, a Paula Pogbę wystawimy na listę transferową i może jeszcze w ostatnich dniach okna transferowego Francuz od nas odejdzie. Czteroletni kontrakt dla Chorwata wydaje mi się adekwatny. Bez klauzuli odstępnego, super, no i wiadomo, kluczowy. No i byś mógł u nas zarabiać sto trzydzieści tysięcy, no troszkę mniej niż w Chelsea. Ok, siedemset osiemdziesiąt tysięcy za podpis, może być, może być, mamy Chorwata, Mateo Kovacic do nas dołącza. Także witamy na pokładzie zawodnika, który zna Ligę Włoską, bo grał już swego czasu w Interze Mediolan przed transferem do Realu Madryt. No i Na pewno gdzieś tą ligę zna, tą ligę kojarzy dobrze. No a mnie to bardzo cieszy, bo tacy zawodnicy nam się przydadzą, no a zwłaszcza, że na środek pola teraz będzie wyglądał bardzo, ale to bardzo dobrze. Tylko gdzie tu jest Paul Pogba? Paul Pogba jest tutaj, na listę transferową. Ja mówię, sprzedajemy go dlatego, że w rzeczywistości kibice Juve mają go już dosyć, mimo że on praktycznie chyba żadnego spotkania nie zagrał oficjalnego. Leandro Paredes zostanie zakończony, chociaż nie wiem, milion euro za zakończenie wypożyczenia, nie wiem, czy to jest opłacalne. To niech już lepiej sobie siedzi, nie gra, ale nie musimy chociaż tej kary płacić. Także to na pewno. No i do składu wskakuje oczywiście Mateo Kovacic za Paula Pogbę. Paul Pogba nawet na ławce nie będzie siedział, wolę, żeby tam siedział sobie Miretti. No i cóż, przechodzimy też do kolejnego spotkania, no bo to spotkanie coraz bliżej, a jest to spotkanie domowe na Allianz Stadium z Lazio Rzym. Tutaj zawodnicy powołani na reprezentację, zobaczcie, ile mamy zawodników powołanych. Jest Szczęsny, Milik, Ziyech, McKennie, Bremer, Paredes, Fernandes, Bonucci, Locatelli, Chiesa, Kean, Kovacic, Gvardiol. No, jest tych zawodników bardzo dużo. Ten Enzola niestety słabo. Chciałem tutaj jakiegoś średniej klasy napastnika wyciągnąć za uszy do nas, do Juve, ale no niestety Enzola takim napastnikiem nie będzie. No bo tak jak mówię w poprzednim odcinku, gdzieś tego napastnika musimy wypatrzeć. Jest oferta wypożyczenia za Valentiniego. Trabzonspor chce go wypożyczyć. Możemy go do Ligi Tureckiej wypożyczyć na pierwsze wypożyczenie jak najbardziej. No jest też oferta za Pellegriniego z Newcastle United, dwadzieścia jeden milionów i dwieście tysięcy. Odrzucamy tą ofertę, ponieważ dwudziestotrzyletni Włoch będzie w przyszłości stanowił o naszej sile. No a my udajemy się na konferencję prasową, jeżeli chodzi o mecz z Lazio. Tutaj jeszcze temat Kovacicza, jak najbardziej to rozumiem, no bo jest to jednak wielki transfer, jest to zawodnik no bardzo dobry, pokazał to w rzeczywistości zresztą mundial. No my jesteśmy przed mundialem w Katarze, oczywiście w naszej karierze, więc nie wiemy, co tam się jeszcze wydarzy, ale patrząc na sprawy rzeczywiste i bieżące, że tak to nazwę, no to Kovacic wydaje się, że jest naprawdę zawodnikiem, który na taki transfer sobie zasłużył. No i zawodnik z numerem dwudziestym trzecim będzie u nas występował, no a my przechodzimy do meczu z Lazio. No i tak jak mówię, do składu wskakuje na pewno Kovacic. Czy, czy my w bramce chcemy Mamardashviliego? Nie wiem szczerze, chyba nie, chyba lepiej jak byłby Wojtek Szczęsny w tym spotkaniu. Martwi mnie forma Locatelliego, bo jednak tutaj minus jeden plus ten pomarańczowy diament, czyli morale, nie, kondycja to jest chyba, tak? Wygląda słabo, a my nacisnąłem przez przypadek graj. No, mój błąd, zaraz z tego spotkania wyjdziemy. Od razu jak to będzie tylko możliwe, no bo nam się gdzieś to spotkanie wczytuje. Czy już mogę wziąć pauzę? Chyba jeszcze nie.
Ok, zawodnicy wychodzą. Nie da się tego pominąć, da się to pominąć na szczęście. Fajnie to wygląda wszystko, że ci zawodnicy wychodzą, ale no my nie gramy tych karier, tak jak to mówiłem, przechodzimy do wyniku od razu, a wynik spotkania przegrywamy jeden do zera, tego się spodziewałem, dlatego że zagrałem mecz i z niego wyszedłem do wyniku. I Ana, i Iheanacho tak nam strzela bramkę, no my przegrywamy jeden do zera, także no niestety, ale pierwsze, pierwsza porażka w tym sezonie już odklepana. No i wydaje mi się, że tutaj jest dużo w tym winy Locatelliego. Oczywiście o tym nie sprawdziłem, zapomniałem o tym, ale no nie zmienia to faktu, że to jest zawodnik, który no jest bez formy obecnie i na pewno mogło się to walnie przyczynić, a my mamy ostatni dzień okna transferowego. Valentini dogadane wypożyczenie na rok, ok, fajnie, to mnie cieszy, tylko jeszcze, jeszcze mnie ucieszyło to, jakby on odszedł rzeczywiście. Douglas Luiz zamienia Aston Villa na Wolfsburg, przyspiesz o godzinę. Przyspieszmy o godzinę, zobaczmy też, czy może jakieś wiadomości mamy. Wypożyczenie Valentiniego na dwa lata do Stade de Reims. Ok, Miretti, Miretti, Miretti. Do Manchesteru United nie ma takiej opcji, nawet na wypożyczenie, które United nam złożyło. Ten zawodnik by tam siedział na ławce. To już wolę, żeby on u nas siedział na ławce. Stones przechodzi do Bayernu Monachium, Valentini przechodzi do Trabzonsporu. Nawet będziemy mieli teraz cutscenkę. Także żegnamy nasz młody talent. No i bardzo dobrze, niech się rozwija, niech gra na wypożyczeniu. My jeszcze sobie poczekamy chwilkę, no bo chciałbym, żeby jednak Paul Pogba nam odszedł z zespołu. Laporte zamienia Manchester City na Real Madryt za osiemdziesiąt jeden i pół miliona. Jest oferta za McKenniego z Interu Mediolan, trzydzieści milionów. Powiem tak, możemy to wynegocjować, ale minimum czterdzieści baniek. Od Interu bym chciał otrzymać. I wtedy możemy Amerykanina puścić. Gaja odchodzi do B V B. Szkoda, miałem gdzieś Gaję na liście życzeń, jeżeli chodzi o lewą obronę, no bo my cały czas tą lewą flankę musimy wzmocnić. No i do tego właśnie możemy przejść w tym w tym momencie, nie w tym spotkaniu. No i na lewej obronie mamy wybór dosyć ciekawy, tylko musimy przejść. No mamy Luca, Lukę Digne, Parisa, Cucureję, Estupiniana, Hincapié, Ferlanda Mendiego. Ferland Mendy gdzieś ma odejść nawet do Newcastle United. Jest Borna Sosa, o którym mówiłem, David Raum, no ale wydaje mi się, że jednak z Sosy zrezygnuje z racji na to, że jest wiekowo podobny do Pellegriniego i poziomem też, a chciałbym, żeby Pellegrini uczył się od kolegi lepszego z zespołu.
No i tutaj pojawił się idealnie Gaja, no ale Gaję niestety podkupił nam B V B. Podkupiło nam B V B. No jest Pervis Estupinian, wydaje mi się, że to będzie też podobna opcja co Borna Sosa, no jest Cucurella zdecydowanie lepszy, no i jest też Ferland Mendy, no ale może właśnie, może zaoferujmy Realowi Madryt za Mendiego Pogbę, bo tego Pogbę gdzieś musimy pooferować, no bo same chyba się nikt nie zgłosi po niego. No Pogba za Mendiego, ciekawa wymiana. Real się zgadza, mnie to cieszy, bo wymieniamy na bardzo dobrego lewego obrońcę. No i ta wymiana może nam bardzo pomóc, jeżeli chodzi o lewą flankę. No pozbywamy się Paula Pogby, no co jest bardzo kluczowe. Wielki kontrakt, no też wielkie ego z klubu wyrzucamy, a kupujemy Ferlanda Mendiego, no który no już chyba takiego ega jak Paul Pogba nie ma. sto dziesięć tysięcy, sto trzydzieści pięć jednak, no dobra, może być. Nie będziemy się tu spierać o y, takie drobne, no bo jednak w kontekście Juventusu dwadzieścia tysięcy no to nie jest zbyt dużo. Jest to zamiana, Paul Pogba wędruje do Realu Madryt, a Ferland Mendy wędruje do Juventusu. Ocena transferu na B, czyli bardzo dobra ocena moim zdaniem. No a zwłaszcza, że pozbywamy się, tak jak mówię, bomby w szatni. No i mamy jeden problem z głowy, bo mamy rozwiązany problem Paula Pogby i rozwiązany problem lewej obrony, czyli tak naprawdę upiekliśmy dwie pieczenie na jednym ogniu. Kostic tutaj niech sobie wskoczy, Miretti, w sumie to Gatti może polecieć poza skład, tutaj skoczy Hakim Ziyech, który nie wiem co robił poza składem. Chyba gdzieś o nim zapomniałem po prostu. No i ten zespół coraz lepiej już wygląda. Mnie to bardzo cieszy. No ale teraz kwestia prawej obrony nam zostaje. Chociaż wydaje mi się, że może to zostawimy ten temat. Czy mamy już tutaj nasz transfer ogłoszony? Nie mamy jeszcze naszego transferu ogłoszonego. Szokująca decyzja transferowa Paula Pogby. No okej, okej, no ale to jest decyzja moja. Przyspieszmy o godzinę. Zobaczmy, co się też wydarzy. Mamy tą jedną wiadomość. Zobaczmy ją sobie, bo to jest Valentini zostanie wypożyczony do Stade Reims. Okej, to wiemy. McKennie rozmowy spełzły na niczym. Czy my możemy zobaczyć transfery naszej ligi? Chyba się już tego niestety nie da zobaczyć, a tutaj grzebać w tym wszystkim nie ma sensu. No mamy nasze transfery oczywiście. Czy w wieściach mamy coś nowego? Czy mamy coś nowego w wieściach? Chyba nic nie mamy nowego.
Mamy tylko naszego Kowacicza. No i dobrze, przyspieszmy sobie o godzinę. E, właśnie, a jak zadania? Czy my zadania zrealizowaliśmy? Sparować trzech ważnych piłkarzy w jednym sezonie i jednocześnie osiągnąć zyski w wysokości stu dwudziestu pięciu milionów. E, nie wiem, co my zrealizowaliśmy, co nie. Mamy jeszcze na to jedno okno. Jest oferta za Bonucciego, dwanaście milionów i czterysta tysięcy z West Hamu. Nie, ja mówiłem na temat Leonardo Bonucciego już yy, jeden raz, że chcemy go zostawić. To jest zawodnik, który u nas skończy karierę. Cygankow, tam był ciekawy transfer, odchodzi do e, chyba Leicester, jeżeli się nie mylę, za czterdzieści dwa miliony. E, mamy pięćdziesiąt sześć milionów, no i możemy się udać po prawego obrońcę, no bo ta prawa obrona nam gdzieś cały czas ciąży. No moim faworytem jest Montiel, nie ukrywam tego, albo Juan Foyth. No właśnie, Foyth może grać na trzech pozycjach, z kolei Montiel może grać no też na dwóch, no bo na wahadle. Hateboer uważam też byłby ciekawym wzmocnieniem, no ale tutaj kwestia tego, czy by nam się udało przerobić go na prawego obrońcę, co mogłoby być dosyć ciężkie. Foyth dwadzieścia cztery lata, Montiel dwadzieścia pięć. Foyth na pewno to jest stricte defensywa, Montiel fajnie gdzieś się może podłączyć. No i zaczniemy chyba mimo wszystko od Juana Foytha. Zobaczymy, czy dwudziestoczteroletni Argentyńczyk do nas dołączy. Zaoferuj kwotę dwadzieścia milionów. Czy nam to się uda? trzydzieści osiem, aż chcą za niego dużo, dużo, dużo. dwadzieścia osiem możemy dać. No nie, trzydziestu ośmiu nie damy za Juana Foytha, na pewno. Ostateczna oferta to jest trzydzieści milionów i pięćset tysięcy. Oni muszą się nad tym zastanowić, czyli pewnie już nie zdążymy tego dograć w tym oknie transferowym, więc przechodzimy w tym momencie do Montiela. No jak nie Montiel, to Lazzari bądź Hateboer. I to by było na tyle. No, Di Lorenzo na pewno też gdzieś byłby fajnym transferem, ale on już został wykupiony. dwadzieścia siedem milionów za Montiela, trzydzieści pięć. No i tu już możemy lepiej porozmawiać. Na pewno będą to mniejsze pieniądze niż za Foytha. dwadzieścia siedem sto, trzydzieści pięć sto. No to w takim razie trzydzieści i sto. Mogą na to przystać, czyli no nie tracimy czasu, a czas tutaj gra na naszą niestety niekorzyść, no bo mamy dwie godziny do końca okna transferowego. No i cóż, ważny zawodnik. Wydaje mi się, że możemy na to przystać. Trzyletni kontrakt. Dobra, może być trzyletni kontrakt, bez klauzuli odstępnego. I usuwamy premię, sześćdziesiąt sześć tysięcy. Witamy Montiela na pokładzie i turyńskiej machiny starej damy, tak, no bo taki przydomek ma Juve przecież. Trzydzieści milionów za prawego obrońcę, no Normalna chyba cena mimo wszystko na tym światowym poziomie. Juana Foytha możemy wycofać, no i witamy Montiela na pokładzie. Wiem, tam jest też ten Scalvini, który się pokazuje. Ja nad tym zawodnikiem myślę cały czas, ale mamy naszego e, młodego zawodnika, który pojechał do Besiktasu i na nim bym chciał się też e, opierać, więc na razie nie będziemy kupować żadnego młodziaka. E, Montiel skoczy na ławkę za Bonucciego, żeby był cały czas w gazie, no bo jednak Bonucci no swoje lata ma. Dajmy też od razu Mendiemu i tym wszystkim innym nowym zawodnikom plany rozwoju. Mendy na dobro, no mimo że już się nie rozwija. Co my tu mamy jeszcze? Gdzie tu jest Montiel? Jest Montiel, Montiel. Też mi się wydaje, że nad obroną byś mógł popracować, zwłaszcza że ty będziesz tym prawym obrońcą. Gusto tu się rozwija. Locatelli, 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 Locatelli. Co byś mógł tu rozwinąć? Słabszą nogę już rozwinąłeś, mnie to cieszy. Możesz jeszcze sztuczki rozwinąć i to by było nawet ciekawe, no bo tutaj gdzieś te gwiazdki sztuczek by ci poszły do góry, trochę driblingu, podania, odbiór piłki i wytrzymałość, czyli to, co jest dosyć istotne na twojej pozycji. A warto, żeby ta szóstka no jednak była bardzo uniwersalna w tym, co robi. No i oczywiście Mateo Kovacic. Mateo Kovacic wydaje mi się, że też trochę obrony. Wiadomo, on już się nie rozwinie, ale zawsze możemy na to liczyć, że coś tam poleci do góry. No i cóż, godzina do końca okna transferowego. No napastnika już nie kupimy. Rezerwowego zostajemy z Arkadiuszem Milikiem. No i cóż, wydaje mi się, że Juventus został bardzo mocno dozbrojony. Nie wiem, jakie wy macie oceny. Cannavaro na celowniku, no tutaj chodzi o reprezentację. Reprezentacja Włoch może będzie nas chciała. Klub Juventus korzysta z okazji, to chodzi o Ferlanda Mendiego. Także mnie to cieszy, że tak odbierają tego zawodnika. Montiel też jest przywitany, no chciałbym zobaczyć tylko tą cutscenkę. Montiel bardzo ładnie wygląda w koszulce Juve. No i co? No i przechodzimy do symulacji. No teraz możemy sobie naprawdę tylko i wyłącznie w kalendarz wejść. Także zaraz do tego przejdziemy. Miretti, wypożyczenie do Atalanty Bergamo. Nie wchodzi w rachubę. My tego zawodnika chcemy przy nas. Mamy też raport zwiadowczy juniorów z Włoch. Yy, czy tu będzie coś ciekawego? piętnaście lat, dobra, może być. Jak na piętnastolatka bardzo dobrze. No tutaj szesnaście lat, wydaje mi się, że też coś z niego zrobimy. Mimo to, że tej wartości takiej nie miał. Ja sobie to zobaczę poza odcinkiem, albo dobra, zobaczmy już od razu, jak tu już jesteśmy. Zrównoważony to jest ten piętnastolatek, O S P, metr dziewięćdziesiąt.
Yy, hmm. No fizyczne dobre, więc ćwicz obronę. Ćwicz obronę, albo po prostu bądź rozgrywający, bądź uniwersalny. Słabszą nogę też ćwicz, bo to ważne. I mamy jeszcze tego Ricciego. Jest to lewy pomocnik, lewy skrzydłowy. To na pewno już nie, bo cię przerobimy na prawą stronę, tylko no właśnie. Tempo słabe, podania przeciętne, dribbling wyróżniający w sumie, no bo tutaj mamy ten overall przeciętny. Wydaje mi się, że S P O byś mógł być, no bo z tym tempem za wiele świata nie zwojujesz. Chłopaku, abyśmy chcieli, żeby coś z ciebie było. No i tak jak mówiłem, możemy w sumie przejść w ten kalendarz, no tu już mamy raporty scoutingowe, no to nas już nie interesuje. Kalendarz i symulujemy sobie właśnie, mamy grupę Ligi Mistrzów, mamy P S G, Benfikę i Legię Warszawa, także mamy polski akcent w Lidze Mistrzów. My sobie to przesymulujemy do meczu z Lecce. Potem mamy mecz z P S G we wrześniu, Udinese, A C Milan, Atalanta Bergamo i Benfica, także bardzo ciężkie spotkania nas czekają, no ale też czekają na spotkania mniejszej stawki, no tak jak to z Lecce, chociaż to spotkanie byśmy też mogli wygrać dla pewności. Ale zrobimy chyba delikatne korekty przed tym spotkaniem, żeby chłopacy nie byli aż tak zmęczeni, no bo mecz z P S G mimo wszystko jawi się jako ważniejsze spotkanie. Za Locatelliego wystąpi tam Paredes. Taką małą korektę zrobimy. Wystąpi też Hakim Ziyech. Na prawej obronie wydaje mi się, że e, Gusto zostanie. Pellegrini będzie grał. Za yy, Bremera. Nie, za Bremera może nie. Wystąpi oczywiście Mamardaszwili w bramce. I myślę, że Arkadiusz Miliko za Wlachowicza. To są te zmiany przed tym spotkaniem z Lecce. No i to spotkanie z Lecce. Wygrywamy dwa do jednego. Chiesa z dubletem jako ceny. Mamardaszwili siedem i pół. sześć cztery Montiel wszedł z ławki, siedem zero Bremer. Mendy wszedł na środek obrony sześć jeden. Pellegrini sześć i pół, sześć sześć Miretti, sześć sześć Enzo, sześć i pół Kovacic, siedem dziewięć Ziyech fajnie, siedem jeden Arkadiusz Miliko i dziewięć i pół Chiesa. Słabe mecze Paredesa, Gvardiola i Gusto, no bo poniżej sześć zero. No a my przechodzimy w końcu do Ligi Mistrzów, no bo już na nas czeka tylko P S G, także z najważniejszym rywalem w tej grupie zaczynamy pierwsze spotkanie. Oczywiście tutaj cała cutscenka, to wszystko zrobione, motywy Ligi Mistrzów, bardzo fajnie to wygląda po raz kolejny w tej FIFA, no bo Ligę Mistrzów już mamy od paru lat. Także mnie to cieszy, no bo to dodaje kolorytu tej karierze. No ale jedziemy na Parc des Princes, no i tam już będzie bardzo, ale to bardzo ciężko. Rozważę twoją prośbę, Ziyech, wydaje mi się, że zagrasz w tym spotkaniu, bo wyglądasz lepiej niż Di Maria, nie oszukujmy się.
No a my przejdźmy do konferencji prasowej. To nasz cel minimum, żeby awansować z grupy, żeby wyjść z tej grupy po pierwsze. To będzie otwarte spotkanie, no bo my też nie zamierzamy się tutaj murować. Taktyka się sprawdziła z Lecce, no ale czy się sprawdzi z P S G, to tego nie wiemy. No właśnie, P S G wczoraj przegrało z Lens trzy do jednego, no ale FIFA to nie rzeczywistość. Także tu na pewno będzie zdecydowanie ciężej. Do składu oczywiście wskakuje Wojtek Szczęsny. Za Locatelliego nikt nie wskakuje, Locatelli wskakuje do składu, jeżeli chodzi o to, jak wyglądaliśmy w poprzednim spotkaniu. Ziyech może zagrać jak najbardziej. Na prawą obronę Montiel. No i za Pellegriniego na ławkę wskoczy Bonucci, żeby ten jeden stoper był i żeby ten stoper nam pomagał. Ewentualnie, jeżeli chodzi o jakieś rotacje, w P S G na bramce, no wiadomo, Keylor Navas, nie Donnarumma. Na obro- w obronie Mendes, Marquinhos, Skriniar, Hakimi, w pomocy Ruiz, Verratti, Soler, no i na dziesiątce Vitinha, w ataku Burkardt z Mainz oraz Kylian Mbappé. No, trochę zmian jest. Nie ma Neymara, nie ma Messiego, także może to jest dla nas szansa. I z Paryża wyjeżdżamy z punktem. No, wszedł Messi, strzelił nam bramkę, strzelił też Fabian Ruiz. Dla nas strzelił Enzo Fernandez i Chiesa. Cztery strzały, trzy okazje, P S G pięć strzałów, pięć okazji. Jak to wyglądało ocenowo? No pięć siedem Szczęsnego, tragicznie. pięć osiem Montiela, tragicznie. pięć dziewięć Bremera, tragicznie. sześć jeden Bonucci wszedł z ławki. pięć dziewięć Mendy, tragiczny mecz obrony. pięć osiem Locatelli, siedem zero Enzo, pięć i pół Kovacic, sześć dziewięć Ziyech, sześć sześć Vlahovic, siedem siedem Chiesa, sześć zero Gvardiola. No, nie wyglądały te oceny porywająco, wyglądały one wręcz, bym powiedział, tragicznie. No a my przechodzimy już do ligi. Mamy tutaj mecz z Udinese Calcio. Udinese, no rewelacja w rzeczywistości rozgrywek na pewno w Serie A. Ziyech, stąpaj twardo po ziemi. Fajnie, że jesteś w formie. No ale wracając do Udinese, rewelacja rozgrywek Serie A. Gdzieś na pewno jakieś zaskoczenie to jest, jak gra ten zespół z Udine. My tutaj zrobimy małe zmiany, jeżeli chodzi o skład, no bo zawodnicy są troszkę niektórzy zmęczeni. Za Bremera wskoczy Bonucci, za Mendiego Pellegrini, za Locatelliego wskoczy McKennie tym razem. I wydaje mi się, że to by było chyba na tyle ze zmian. Moise Kean, nie, Moise Kean nie. Gatti, Gatti, Gatti wskoczy sobie za Mendiego. No i cóż, takim składem wyjdziemy na Udinese. Kovacic teoretycznie jeszcze jest zmęczony, to może Kovacicza jeszcze podmienimy. I niech zagra tam sobie Miretti w tym spotkaniu. Chciałbym, żeby nasz Włoch dostawał szansę na granie. A z Udinese remisujemy dwa do dwóch. Moje rotacje nie pomogły. Vlahovic i Enzo.
Słaby występ Pirettiego pięć siedem. No i obrona wyglądała też tragicznie. No przeze mnie, przez moje decyzje gubimy punkty, ale chciałbym, żeby każdy z zawodników dostawał swoje szanse. No a my przechodzimy do meczu z Milanem. Bardzo ważne spotkanie. Udamy się na konferencję prasową. No bo jednak musimy na tę konferencję chodzić, żeby tutaj motywować nasz zespół. No ale w lidze już dwa razy głupio zgubiliśmy punkty. W Lidze Mistrzów remis P S G, no nie najgorszy wynik, zwłaszcza że to był mecz na wyjeździe, to ważny mecz, jeżeli chodzi o mecz z Milanem. No i cóż, wyjdziemy najsilniejszym zespołem po prostu. Nie ma się co tutaj łudzić, czy tylko ten zespół najsilniejszy jest, no nie wiem. Ziyech na pewno skoczy do składu. I to by było chyba na tyle. No i Mamardaszwili, bo po tym co zrobił Szczęsny z P S G, to się boję na niego postawić. Także gramy z Milanem na San Siro i przegrywamy dwa do jednego. Rebić i Giroud dla Milanu. Dwie okazje, dwie bramki. My pięć strzałów, trzy okazje, jedna bramka Vlahowicza. Jak Mamardaszwili pięć dwa. Nasi bramkarze są tragiczni w tym sezonie na razie. No bo wygrywamy tylko jedno spotkanie. No i mi się to bardzo, ale to bardzo nie podoba. Zarządzanie zespołem. Tutaj wskakuje Szczęsny już na pewno. He, no i nie wygląda to już super jakoś. Może nawet przyjdziemy na te wahadła. Pytanie, czy nasz zespół byłby na to gotowy. Może nie być, ale Montiel na pewno da radę na wahadle. Pellegrini, yy, niekoniecznie Pellegrini, Mendy, Bonucci, Bremer, Gvardiol. Ok, tak możemy grać. To na pewno nie będzie grał Paredes, a Kovacic, za Locatelliego w Enzo Fernandez. No i za Di Marię Hakim Ziyech. Zobaczymy, czy to da radę, czy ta formacja pokaże się z dobrej strony. No gramy z Atalantą Bergamo, która też gra taką formacją, tylko oni chyba bardziej trójką grają niż niżeli piątką dokładnie. No my wyjdziemy tymi zmęczonymi zawodnikami, no co zrobić? Szybka symulacja, musimy się w końcu kiedyś odkuć <laughs> jeden do jednego. Mendy z jedną bramką, osiem strzałów, sześć okazji. No, nasz Juventus jest tragiczny, jeżeli chodzi o finalizację po prostu. Teraz czas na mecz z Benficą. Nasi zawodnicy to w ogóle już tam padają jak muchy. Ukraina chce nas na trenera, selekcjonera. No raczej nie, my nie chcemy. Przejdziemy na konferencję prasową, no bo zawodników trzeba zmotywować. No i cóż, będzie trudno z Benficą na pewno, no bo nie jesteśmy w formie. Juve po tych przebudowach wielkich nie jest totalnie w formie i to nas martwi, to martwi cały Turyn, no poza tą bordową częścią, gdzie rządzi Torino, ale no jednak Turyn, nad Turynem są po prostu ciemne chmury. No i z Benficą też wyjdziemy tą piątką, czy wyjdziemy? No mi się wydaje, że wyjdziemy piątką, tylko mamy zmęczonych zawodników. No i właśnie, za Bremera wyjdzie Gatti, nie mamy innego wyjścia. Za Kovacicia wyjdzie Locatelli.
No i za Vlahowicza wyjdzie na pewno Arkadiusz Miliko, Di Maria za Ziyecha. No i za Gvardiola by mógł też ktoś inny wyjść, ale niestety nie mamy takiej możliwości. No bo żaden inny zawodnik nie gra na środku obrony. Mendy może zagrać. Dobra, to zagra Mendy, Pellegrini na lewej stronie. Bonnucci tym centralnym stoperem. No ciekawa taktyka, jeżeli chodzi o nasz zespół na Benfikę, no ale obyśmy dali radę. Wygrywamy jeden do zera Di Maria. No i wydaje mi się, że tym pozytywnym akcentem sobie zakończymy. Wiele się działo, jeżeli chodzi o okno transferowe po raz kolejny. No jeżeli chodzi o tabelę, no to jesteśmy na ósmym miejscu. W Lidze Mistrzów mamy na razie remis i zwycięstwo, także dosyć dobrze wyglądamy. No i cóż, dziękuję jeszcze raz za propozycję. Do usłyszenia. Cześć!